Ulica Jemiołowa. Jeździmy za kolegami, którzy wiercą dziury. Ich urobek. Niby na 18 metrów się wiercili, czy na 15. Wody nie znaleźli. Pomiary. Standardowa procedura, wizja lokalna, rozeznanie terenu. Studnia wywiercona na
Uważaj, bo jeszcze się wpada.
10 metrów. Nie widać może, ale lustro wody utrzymuje się na, o, widać, na 1,5 metra. Przy pompowaniu z wydajnością 2 metry na godzinę. Po wężu, po wężu. Woda leci 2 godziny. Mgiełka w naszą stronę podwiewa wiatr. Studnie wiercimy. Numer telefonu 69 69 69 065. Praktycznie cała Wielkopolska. Zapraszamy.